Adam Bodnar razem z ministrem Siemoniakiem szykują listę osób, które były inwigilowane, szpiegowane, nie wiem, monitorowane, ale na pewno były pokrzywdzone przez Pegasusa, a w tym wszystkim był na pewno Wąsik i Kamiński.
Co do listy, no to teraz pracujemy z ministrem Siemoniakiem nad tym, aby
Do tego przerażony Kaczyński na miesięcznicy trzęsie się jak galareta. Zazwyczaj był chroniony przez setki, setki umundurowanych żołnierzy, policjantów i innych służb. Dzisiaj sam.
Szanować święte miejsce!
No może nie sam, bo wyposażony w Jacka Suskiego musi paradować na miesięcznicach smoleńskich.
Pan poseł już się nacieszył za bardzo immunitetem.
Afera wizowa zatacza coraz większe kręgi, dociera naprawdę na szczyty władzy. Wszystkim ponoć był informowany Andrzej Duda, ale czy on o tym chciał wiedzieć?
Ścisłe kierownictwo Zjednoczonej Prawicy wraz z prezydentem RP.
Cześć, ja mam na imię Sebastian i dzisiaj mojego politycznego vloga zacznę od Zbigniewa Ziobry, który przemówił z zaświatów. Z całego serca dziękuję wszystkim za modlitwy i życzenia powrotu do zdrowia. Daliście mi siłę do walki ze śmiertelną chorobą nowotworu złośliwego przełyku, z przerzutami do części żołądka. Po wielu miesiącach wyczerpującego leczenia onkologicznego przeszedłem skomplikowaną 8-godzinną operację. Oczywiście Zbigniew Ziobro pisze tam dalej, dalej, dalej. Pisze także o tym, że nie może mówić, że ma utrudnienia, że ma chrypkę. Jasne, ja to wszystko rozumiem. Załóżmy przez chwilę, że to jest prawda. No to co ten tweet wypuszczony po ponad 2 miesiącach ma do powiedzenia wyborcom PiSu? No cóż, on mówi tylko tyle, że heroiczny człowiek Zbigniew Ziobro wygrał z rakiem. Jak tylko wróci do zdrowia, to wygra z kolejnym rakiem, który jest tym razem rudym lisem Donaldem Tuskiem. Pokaże wszystkim swoim wyborcom, jak należy rozprawić się z Donaldem Tuskiem. Natomiast tym wszystkim, znaczy takim jak ja, obywatelom, ten komunikat Zbigniewa Ziobry mówi tylko tyle, przy założeniu, że mówi on prawdę. Miałem zabieg, wycięto mi raka, jestem już zdrowy. Ale jeżeli chcecie mnie przesłuchać, to musicie wiedzieć, że będę się ukrywał za parasolem mówiącym, iż nie mogę mówić. Więc jeżeli chcecie, abym pojawił się na zeznaniach, to musicie mieć świadomość, że będę wam odpowiadał na piśmie. A jak będę wam odpowiadał na piśmie, to będzie to trwało dniami, jak nie tygodniami. Więc lepiej mi odpuśćcie, bo jak przyjadę na zeznania na wózku inwalidzkim wyposażony w rurki oraz inne bandaże, to wtedy będą o tym wszystkim mówili nawet w Burkina Faso. Chcecie takiego show medialnego miękiszony? No więc ja powiem wprost. Panie Zbigniewie, tak, chcemy takiego show, bo my, wolni Polacy, chcemy, aby pan odpowiedział za to wszystko złe, co pan zrobił. I jeżeli już dzisiaj pan może Wypowiadać się na Twitterze, jeżeli już dzisiaj pan może kontaktować się ze światem, to nieważne, czy pan będzie odpowiadał na piśmie, czy pan będzie odpowiadał mówiąc, czy pan będzie językiem Braille'a odpowiadał. Ważne, aby pan odpowiadał. Nie ma już chowania się za parawanem choroby, nie ma już chowania się za tym, że jest pan nieprzytomny, leży w szpitalu. Jest pan przytomny, odpowiada pan, pisze pan, a co więcej, inicjuje pan rozmowy, więc koniec chowania się za lipnymi wymówkami. Tak samo wy, nie chowajcie się za jakimiś tam lipnymi wymówkami, po prostu zasubskrybujcie mój kanał, polajkujcie ten film, a w komentarzu, no cóż, w komentarzu napiszcie mi, co myślicie o chorobie Ziobry. To była wielka lipa, czy wymówka mająca na celu uchronić go przed komisją śledczą? Minister Sprawiedliwości, a także prokurator generalny w jednej osobie, Adam Bodnar, właśnie zakomunikował.
Co do listy, no to teraz pracujemy z ministrem Siemoniakiem nad tym, aby przygotować pierwszą listę osób, które zostaną powiadomione o tym, że były ofiarą Pegasusa. Myślę, że w ciągu najbliższych tygodni, no nawet może i dni, ta lista będzie dostępna. Przepraszam, nie lista będzie dostępna, tylko te osoby zostaną powiadomione o tym indywidualnie.
Super, tak właśnie powinno to wyglądać. Jeżeli jest lista ludzi, na przykład jeżeli ja byłem inwigilowany jako ten, który był niewygodny dla układu władzy, jako ten, który mówił przez ostatnie 2 lata na swoim kanale cały czas prawdę i pisał tę prawdę, za którą wielu polityków PiSu mnie na przykład banowało, a także czasami mnie oskarżało o różne rzeczy. Jeżeli byłem w ten sposób inwigilowany, to chciałbym o tym wiedzieć. I tak jak powiedział to minister Bodnar, chciałbym, żeby razem z Siemoniakiem, nie wiem, ktoś do mnie napisał, zadzwonił, wysłał maila, powiedział: stary, byłeś inwigilowany i teraz ty, czyli ja, możesz zrobić z tym, co chcesz. Oczywiście w chwili, kiedy dziennikarz pyta się Adama Bodnara o prezydenta, to moim zdaniem nie chodziło mu o to, co Adam Bodnar powiedział.
Prezydent zostanie powiadomiony, pozna tę listę, czy nie?
Tutaj chodziło moim zdaniem o to, że dziennikarz się dopytywał, czy prezydent też jest na tej liście, czy prezydent, wróć, nie prezydent, czy Andrzej Duda też jest na tej liście i też jako jeden z dziesiątek czy z tysięcy ludzi zostanie poinformowany o tym, że był inwigilowany. Jeżeli był, to jasne, tak samo jak ja, ty czy ktoś inny, kto był inwigilowany przez Pegasusa, powinien się Andrzej Duda o tym dowiedzieć. Ale jedno jest pewne, nawet jeżeli Andrzej Duda był na tej liście i się dowie, to zostanie to objęte wielką tajemnicą, bo tę szopkę, którą on odwalił z Wąsikiem i Kamińskim, mamy wszyscy nadal przed oczami. I dzisiaj, gdyby wyszło na jaw, że prezydent był przez tych przestępców inwigilowany, to cała martyrologia i całe, no, chciałem powiedzieć dobre imię, ale raczej tutaj to nie wchodzi w grę, ale całe przekonanie Andrzeja Dudy ległoby w gruzach. Znaczy ono w sumie już legło w gruzach, cholera. To co by się z nim stało? Nie wiem, napiszcie mi w komentarzu, co by się stało z imieniem, nie z dobrym, z imieniem Andrzeja Dudy, gdyby się okazało, że Wąsik i Kamiński jednak go monitorowali. Oczywiście dla opinii publicznej jest dzisiaj w miarę istotne, ilu tych inwigilowanych było. Ja sądzę, że nie jest ważne, czy ich było 500, czy 1500, czy 150 tysięcy. Ważne jest, czy chociaż jedna z tych osób tam była niezasadnie inwigilowana, czy był to polityk opozycji, który był inwigilowany tylko dlatego, aby pozyskać informacje opozycji, czy był tam inwigilowany dziennikarz, aby Wąsik i Kamiński dowiedzieli się, skąd dziennikarze dostają informacje, czyli gdzie są ich źródła osobowe. Czy może był tam inwigilowany jakiś przedsiębiorca tylko i wyłącznie dlatego, że wspierał jawnie i potajemnie na przykład walkę ówczesnej opozycji z reżimem PiSu. Takie informacje powinny się pojawić moim zdaniem publicznie, bo jeżeli polityk był inwigilowany tylko dlatego, że był politykiem opozycji, to my wszyscy powinniśmy wiedzieć, bo niekoniecznie ten polityk będzie chciał to ujawnić. Ale szanuję decyzję Adama Bodnara i ministra Siemoniaka w zakresie tego, że lista będzie rozdystrybuowana do zainteresowanych, a nie do szerokiej publiczności. Przez ostatnie lata ochrona Kaczyńskiego składała się z wielu dziwnych jednostek. Na przykład miał prywatnych ochroniarzy, którzy chodzili z nim krok w krok, nawet prawie na trybunę sejmową. Miał wojskowych, którzy ochraniali go podczas imprez oficjalnych. Miał policję, która go ochraniała od kilkuset, czasami do kilku tysięcy funkcjonariuszy na jednej imprezie, a także pod jego samym domem. Teraz Kaczyński został wyrwany z tej bańki ochrony, z bańki, która była wokół niego budowana i musi sam, jako zwykły szeregowy poseł, pójść na imprezę, no może nie na imprezę, ale pójść w miejsce, gdzie chce się pokazać.
O zamachu, o wybuchach.
Nerwy i strach, jaki widać w jego zachowaniu, wręcz bym powiedział przerażenie, są czasami fajne. Bo fajnie jest zobaczyć, że ktoś musiał zejść z tak wysokiej półki i nosić dzisiaj brzemię satrapy, próbując przedzierać się przez tłum ludzi, którzy wtedy przez niego byli doprowadzani do rynsztoka, a dzisiaj, wychodząc z tego rynsztoka, pokazują mu, że to on trafi za chwilę do tego rynsztoka.
Kto to? Kto to? Gdzie? Chory jesteś, człowieku? Ty ledwo stoisz.
Osobiście wolałbym, aby Kaczyński siedział sobie spokojnie w domu albo innym miejscu odosobnienia, a wtedy tak naprawdę nie mielibyśmy tych drastycznych scen, gdzie starszy pan, przerażony pan tak naprawdę, pan, człowiek, nie wiem, Kaczyński, który dewastował codzienność wielu ludzi przez wiele lat, dzisiaj sam jest zdewastowany mentalnie, fizycznie i psychicznie. Poza Kaczyńskim jest wielu działaczy, którzy mu wtórują. Jednym z nich jest nie kto inny jak pan Suski, który nie jest wielkim politycznym rebeliantem, buntownikiem, ale jak trzeba, to potrafi kartkę z wieńca wyrwać.
Panie pośle, pana informuję. Spokojnie.
Tutaj trzeba powiedzieć, że niszczenie cudzego mienia, które jest jeszcze w tak znamienitym miejscu jak pomnik, bo nieważne, czy to jest pomnik Kaczyńskiego, Smoleński czy inny, jest to pomnik, jest to symbol dla wielu ludzi, to suski niszczący tam mienie jest nikim innym jak wandalem i policja, która kiedyś za rządów PiSu wspierała taki wandalizm, dzisiaj zachowuje się tak, jak zachowywać się zawsze powinna. Spisuje wandali i mam nadzieję, że wyciągnie w stosunku do nich bardzo surowe konsekwencje. Aferka wizowa, jak miał kiedyś to nazywać Jarosław Kaczyński, może i faktycznie jest aferką, bo tych aferek wizowych są dziesiątki. My jako społeczeństwo widzimy jedną wielką aferę, która polegała na załatwianiu lewych wiz, ale faktycznie każdy, kto zgłaszał się, nie wiem, do Wawrzyka czy do Ministerstwa Spraw Zagranicznych, jest elementem osobnej aferki wizowej. Oczywiście to wszystko, jak zbierzemy w jedną kupę, to nam się pokazuje Wawrzyk, może minister Rau, gdzieś tam dalej pokazuje nam się jeszcze Mateusz Morawiecki. I to wszystko można podpiąć pod jeden wielki wór. Ale jak mówi obecnie człowiek, który chce mieć status świadka koronnego,
Jest wiele afer wizowych, które nakładają się na siebie.
jest to faktycznie zbiór wielu afer, bo każdy chciał coś od Wawrzyka. Oczywiście ogniwem wiążącym jest Wawrzyk. Moim zdaniem Wawrzyk jako taki nie jest tutaj spiritus movens całego przedsięwzięcia. Moim zdaniem spiritus movens będzie albo Rau, albo jeszcze Morawiecki, bo to im też zależało na tym, żeby ściągać ludzi do Polski. Nie chodziło im dokładnie o łapówki, chodziło im może o to, żeby ci ściągani pracownicy mogli spokojnie pracować i budować polską siłę gospodarczą. I tutaj jak najbardziej to rozumiem. Ale po co wykorzystywać nielegalne mechanizmy do tego, żeby zrobić legalne przedsiębiorstwo? No, tylko pisowskie postrzeganie rzeczywistości mogło im przynieść do głowy właśnie taki pomysł lekko aferowy.
To była jakby powszechna informacja, że minister Wawrzyk takich interwencji dokonuje.
Jak mówi świadek, który walczy o status świadka koronnego, kierownictwo PiSu i nie tylko kierownictwo PiSu wiedziało o całych tych aferkach, aferach. Oni wszyscy chcieli to zamieść pod dywan, bo wiedzieli, że to szambo kiedyś wybije, prędzej czy później. Oczywiście nie spodziewali się, że przegrają wybory i to szambo wybije tak szybko. I co ciekawe, jak mówi ten świadek, Andrzej Duda o wszystkim wiedział.
Ścisłe kierownictwo Zjednoczonej Prawicy wraz z prezydentem RP.
Nie wiem, po co on wiedział, nie wiem, po co informowali prezydenta, nie wiem, po co informowali Andrzeja Dudę o tym. Przecież on do zasady nie zajmuje się konsulatami, on się zajmuje ambasadami, jak najbardziej, powołuje ambasadorów, ale konsulowie już nie są w jego jurysdykcji. Dlatego zastanawiam się, czy informowany był o tym, że dzieją się tam przekręty, czy może był informowany o tym, że jego prośby o załatwienie jakichś spraw są realizowane albo wstrzymywane ze względu na jego nieprzychylność polityczną w kręgach rządowych. I o ile na początku wszystkie drogi moim zdaniem prowadziły do Mateusza Morawieckiego, to dzisiaj Ta afera staje na takim trochę rozdrożu, ona na rozwidleniu, bym powiedział. Część może dalej prowadzić do Mateusza Morawieckiego i Jarosława Kaczyńskiego, ale moim zdaniem duża część też tych aferek będzie prowadziła do samego Andrzeja Dudy. I o ile Morawiecki dalej nic nie mówi, o tyle Duda, który może się nie wypowie wprost, za chwilę podejmie decyzje, ustawowe decyzje, które zaskoczą wszystkich. Będzie to prawdopodobnie wynikiem tego, że dostanie informację: Andrzej, albo podpisujesz te ustawy, albo... No właśnie, o tym albo dowiesz się z tego materiału. Zapraszam cię, żebyś zobaczył, bo to albo może cię naprawdę zaskoczyć. Dzięki za dzisiaj i do zobaczenia już jutro.